Znowu na szybko robię smoothie. Mam je zrobione z mleka, ze szpinaku, z babki jajowatej, z migdałów, gdzie się tu będzie widać, o, migdały blanszowane, krojone i z białka serwatkowego.
Posiłek drugi, croissant maślany, jak żeby nie inaczej, i w croissancie w środku mam dżem z czarnej porzeczki razem z pastą pistacjową. Tutaj na boczku owocki, czyli malinki i melon żółty.
Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla Ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii Lżejsza Ty, Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość e-mail na adres majka.mba@gmail.com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.